Co my do diabła robimy, Dick? To jest wyjątkowo głupia akcja, nawet jak na cholernego włóczęgę.
Czekaj, czekaj, pamiętasz, jak opowiadałeś o tych falach turystów wylewających się latem z Kalifornii? Blokujących dziewięćdziesiątkę siódemkę i, i piątkę?
Tak, ludzie śmierdzieli prawie tak samo jak świrusy teraz.
No bo co do jednego się nie myliłeś. Te świrusy, ich duże grupy, które niektórzy nazywają hordami. Wydaje mi się, że, że to przez nie tak trudno zmniejszyć ich liczebność.
O co ci chodzi?
Tylko pomyśl, od ponad roku kręcę się po syfie, wykonując zlecenia. Boozer tak samo. Ricky, Skizo i jeszcze kilkoro innych. Jak myślisz, ile świrusów zabiłem?
Nie mało.
Tak, nie mało, ale ich liczebność nie spada.
Do czego zmierzasz?
To przez te hordy. Każdej nocy przez autostradę Santiam przewala się ciągły strumień świrusów. Całe tysiące. I napływa do doliny Lost Lake na północy Gór Kaskadowych.
I myślisz, że idą z Kalifornii? Autostrada jest zamknięta. Nikt od lat nie był na południu na przełęczy Santiam.
Dla hord nie jest zamknięta. Zamknięta jest właśnie z powodu świrusów. Ale chodzi mi o to, że każdej nocy napływają do nas hordy, a my nie możemy zrobić nic, żeby je powstrzymać.
Dokładnie tak. Swego czasu straciliśmy mnóstwo ludzi, próbując.
Tak, wiem, byłem tam. A każda przechodząca horda zostawia za sobą maruderów albo rozdziela się i rozprasza. I właśnie przez to mamy wszędzie świrusy, jak okiem sięgnąć.
<clears throat> Nie trzeba, <clears throat> nie trzeba ich wcale widzieć, żeby czuć, że są niedaleko.
Jak znajdziemy sposób na powstrzymanie hordy, może uda nam się zrobić postępy, zmniejszyć ich liczbę.
Byłoby bezpieczniej. Więcej ziemi pod uprawy, irygacja.
Właśnie.
Dobra, to jak mamy to zrobić? Dobrze wiesz, że nie masz szans w starciu z jakiej tam hordą.
Właśnie tak.
A niech to chuj strzeli.
No. Chowają się tu cały dzień, hibernując, czy co tam te świrusy robią.
Czyli myślisz, że powinniśmy...
Tak. Wysadzić je w diabły. Wsadzimy dynamit tam, tam i tam, zawalimy im tę górę na łby i odetniemy to miejsce.
No dobra, uwięzimy tu kilka setek, ale co to zmieni?
Nie, nie, nie rozumiesz. Zapieczętujemy to. Może wtedy nie będą miały gdzie spać. A może ten szlak szczyn i gówna przyschnie, straci moc i inne przestaną przychodzić.
Jasne.
Dobra. Dobra. Przekonałeś mnie. Okej, chodź, wracamy. Dobra, kolana mi się trochę rozgrzały. Zobaczmy, czy nadążysz.
Jasne, okej.
Powiedz, kiedy niby szwendanie się po syfie zrobiło z ciebie eksperta od świrusów? Śledzisz je w wolnym czasie? Sprawdzasz, co je napędza?
Niezupełnie.
To skąd niby to wszystko wiesz? Co zrobi horda albo gdzie śpią?
Kilka dni temu jechałem na północ od krateru Belknap, kiedy przeleciał śmigłowiec.
Śmigłowiec? Co ty gadasz?
Posłuchaj mnie. To był czarny helikopter. Jedna z tych maszyn Nero, które latały wszędzie, kiedy wszystko się spierdoliło.
I ty widziałeś taki śmigłowiec? W locie.
Poszedłem za nimi i ukradłem im radio. Próbowałem ich wytropić, zobaczyć, czy mają tu jakąś bazę i zapasy. Sprawdzić, czy federalni wciąż dychają. Łapiesz, nie? Prowadzą tutaj badania terenowe na świrusach. Obserwują je.
Mają potrzebne zasoby, podczas gdy my głodujemy i walczymy o życie.
Jechałem za nimi do jaskiń Grotto. Wiesz, których?
Wiem.
Rozstawili tam czujniki ruchu. Sprawdzali, ile świrusów kręci się w jaskini za dnia i... a... Mike, były ich tysiące.
Tak mówisz.
Powiedzieli, że świrusy z całych gór kaskadowych na południe od Crater Lake i na północ aż do Smith Rock hibernują w tych powulkanicznych jaskiniach. Dlatego, jak wysadzimy te jaskinie, przerzedzimy ich szeregi.
Hej, ten twój pomysł jest całkiem niegłupi, ale taka akcja będzie wymagała naprawdę dużo dynamitu.
Chciałeś, żeby Lost Lake było bezpieczniejsze, a to idealne rozwiązanie.
Ech. Jasne. Jasne, słuchaj. Jest kilka rzeczy, które muszę zrobić, okej? Ale za kilka minut musimy się spotkać na moście. Wiem, skąd wziąć dynamit.
Saint John.
Miałeś być na farmie godzinę temu. Mój ziomek mówił, że czeka na ciebie łopata.
Słuchaj, Skizo, bo widzisz, jestem zajęty. Wiesz, żelazny Mike i ja właśnie wybieramy się na wyprawę.
Ty i żelazny Mike? Ruszysz tam dupsko dzisiaj, albo ty i ten twój kaleki chłoptaś skończycie po uszy w gównie, zrozumiano? I to bez jebanych wioseł!
Tak, tak, zaraz się tym zajmę. Bez odbioru.
Kilka miesięcy temu byliśmy w Syfie. Widzieliśmy grupę świrusów. Całą jebaną hordę. Myślisz, że jest jakiś powód, dlaczego?
Witaj.
Blair?
Mm, tak, dobrze. No. E, Okej. Hej, do zobaczenia. Cześć. Więc y, kilka miesięcy.
Gotowy?
A gdzie jedziemy?
Tym razem będziesz musiał mi zaufać.
Dobra, no to gdzie teraz?
Wiesz może, co wydobywcy?
Tak, e, rtęć czy coś takiego.
Zgadza się. Cynober. Pozyskiwali rtęć z cynobru. Ludzie ze wschodu myśleli, że są tu kopalnie złota i srebra. Ale gdzie tam? Na początku dwudziestego wieku cynober warty był więcej niż złoto. W kopalni potrzeba dynamitu. Do poszerzania, tworzenia nowych tuneli, usuwania zawałów i tak dalej. A żeby móc go używać, trzeba było zarejestrować się w hrabstwie i przekazać komisarzowi kopię kluczy do swoich skrzyń.
Zaraz, administracja hrabstwa? Gdzie to w ogóle jest?
Myślałem, że wiesz, w dawnym budynku federalnym.
W dawnym budynku federalnym. Tym w Sherman's Camp? Jezu, Mike! Pogięło cię? Mówiłeś, mówiłeś, że twoja noga nigdy więcej tam nie postanie.
Tak? Nie pamiętam.
Byłeś pijany. Po tym, jak zginął Joe.
A mówiłem dlaczego?
Nie.
Tutaj! Skręć tutaj! Jesteśmy!
Mike, tam będzie się od nich roić. Serio, to nie jest dobry pomysł.
Ech, wystarczy, że pogoda się utrzyma. Dobra. Widzisz to? To stary budynek federalny. To tam idziemy.
Nie szukajmy kłopotów. Trzymaj się z dala od budynków. Chodź, musimy kierować się w tę stronę.
Dobra, to gdzie idziemy?
Po prostu chodź za mną. Klucz znajdziemy przy komisarzu.
Ale, ale wiesz, gdzie on jest? Gdzie jest jego ciało?
Tak, chyba tak. Słyszałeś, co się tutaj stało?
Ach, wszyscy zostali wybici, mężczyźni, kobiety i dzieci. Komuś tam udało się uciec, a, a byłeś wśród nich. Zgadza się?
Tylko dwóm osobom. Mnie i Norze. Ale to nie świrusy nas załatwiły.
Co masz na myśli?
Tutaj.
O mój Boże. Co do chuja, Mike?
Po dwóch tygodniach skończyła się amunicja. Wtedy zawarli rozejm. Spotkali się. Właśnie tam. Czuliśmy, co się kroi. Czuliśmy, co się kroi i byliśmy gotowi. Walka nie trwała długo, ale była paskudna. Okazało się, że jednak mieli amunicję i... Kurwa. No i widzisz, co narobili. Jak mówiłem, po wszystkim z miasta wyszły tylko dwie osoby. Czasami żałuję, że byłem jedną z nich. Komisarz to ten gość w garniaku księgowego. Zabierz mu klucz i wynosimy się stąd w cholerę.
Gówno cię obchodzi pieczętowanie jaskiń. Przyprowadziłeś mnie tutaj. Przyprowadziłeś mnie, bo... Przyprowadziłeś mnie tutaj, bo chciałeś, żebym to zobaczył.
Nieprawda. Dobra, masz ten klucz? Zdobędziemy mapy tych kopalń, tak jak mówiłem. I będziemy mieć dość dynamitu, żeby zapieczętować każdą z jaskiń w dolinie.
Pieprzenie.
Co do jednego masz rację. Nie żałuję, że to widziałeś.
Nie nadążam za tobą, Mike.
Mam na myśli nadciągającą wojnę z wieczystymi. Tę, na którą tak napala się Skizo. Myślisz, że obchodzi go, kto zginie? Po którejkolwiek stronie?
Zamknięte na głucho.
Dobra, chodź, miejmy to z głowy.
Tu są drzwi.
Wszystko zamknięte na głucho. Chodź. Musimy dostać się na górę. Okej. Dobra, to jest to. Mamy mapy wszystkich kopalni, na których widać, gdzie gromadzą dynamit. Dobra, chodź.
Słyszysz to?
No.
A co, spodziewasz się może kogoś?
Nie.
Chyba mogę na ciebie liczyć.
Ej, ja nie wszczynam burt, ale dobrze wiem, jak je kończyć.